Siema, jestem KvX i dzisiaj gramy sobie Yasuo na topie. To będzie typowy poradnik, tak jak poprzednio. To już nie będzie odcinek, stosujemy nowy presezon, ale myślę, że pojawi się tam jeszcze kilka odcinków. Dzisiaj chciałem sobie pograć Yasuo i wam pokazać, jak się nim gra, a więc postaram się, żeby mi to się... Postaram się, żeby to wyszło. Dobra. No to przejdźmy do omówienia skilli. O Jezu, czym ja zacząłem. A, dobra, nieważne. Tak, nasza pasywka jest coś takiego, że jak biegamy, to ładuje nam się taka tarcza, jeżeli naładuje nam się do końca, to dostajemy tarczę za 100 punktów, które jeżeli nas uderzy, to nam znika, potem musimy biegać i się nam ładuje. Jak stoimy w miejscu, to nam się nie ładuje. Nasze Q, które bierzemy na początek, jest takie uderzenie w przód. I jeżeli uderzymy 3 razy przeciwnika tam w danym okresie czasu, to za trzecim razem mamy takie jakby tornado, które podrzuca naszych przeciwników na dalszy zasięg. Nasze W jest to taki shield, który daje nam... Blokuje po prostu wszystkie skillshoty przeciwnika. Na przykład Ezreala Q, Ezreala ulti, Ekko Q, Tahm Kencha Q, Poppy, nawet ta pasywka. Dobra, nasze E to jest takie przeskakiwanie i ulti to jest, jeżeli jest przeciwnik podrzucony, to wykonujemy w powietrzu taki cios na niego, on wtedy nic nie może zrobić, tylko użyć QSS-a. O, gram na Tryndę, który ma Ignite'a. Będzie ciekawie. Myślałem, że gram na Ekko, dlatego wziąłem Q. Normalnie bym wziął E. Właśnie to, co bierzemy na pierwsze, zależy od nas tak naprawdę. I właśnie, chcę zaczynać z Doran Blade'em, a nie Longswordem. Jeśli tak myślałem, bo po prostu pisałem z kolegą i nie zdążyłem, znaczy nie myślałem. Ten koleś jest one trick pony tym. One trick pony Yasuo. Ma tam chyba 250 gier. To nie jest ranked, tak jak poprzednio. Nie będę raczej nagrywał poradników na rankedach, tylko sobie gramy takiego właśnie normala. Postawię sobie tutaj warda. I widzicie, jak biegamy? Jak stoimy, to nam się nie ładuje ta paska, jak biegniemy, to się nam ładuje. I dopowiem jeszcze tylko, że nasze E, jeżeli użyjemy, to pojawia się taki okrąg, jeżeli ten okrąg zniknie, to możemy użyć drugi raz E, czyli nie możemy skakać cały czas po tych samych przeciwnikach. I tak, jeżeli użyjemy E, pojawia nam się takie coś, jeżeli podczas tego użyjemy drugi raz E, to po prostu zwiększa nam się damage. Nie chcemy brać W na niego, ponieważ no nie ma żadnego skillshota. Dobra, maksujemy E. Jak ktoś się pyta, dlaczego maksujemy E, bo można to Rengar chodź.
WP, gościu, nice'u. Piszemy WP. Mam double buffa, ten gość jest prawie praktycznie skończony. Cofamy się do bazy, weźmiemy sobie Zeala. Pierwszy item, jaki chcemy, to jest Phantom Dancer. Jest kilka dróg budowania go, ale zawsze pierwszy item to jest Phantom Dancer. Chyba że gram na jakiegoś APK, na przykład jakbym grał Ekko, to bym wziął sobie na pierwszy item jak Mawa. Dobra, czyli tak, bierzemy sobie Zeala, bierzemy Phantom Dancer i potem tak, jeżeli przegrywamy linię, możemy sobie wziąć Frozen Mallet, czyli lodowy młot po polsku, a jeżeli wygrywamy, to bierzemy Infinity Edge. I po Infinity Edge, w zależności od teamu i od przeciwników. Zobaczymy, jak tutaj będzie ten kot. Widzę, że dobrze gra. Że od samego początku mu bardzo dobrze idzie. Że tylko coś sprawdzę. O dobra, wszystko jest git. No, ten koleś jest skończony. Mamy double buffa, on nam nic właśnie nie może zrobić. Mamy damage, mamy itemek. Jedyne, kiedy on nas może zabić, to prawdopodobnie jest po szóstym levelu. Ale zobaczymy. Postawię sobie tutaj warda, jestem jakieś... Myślę, że nawet... Tak, myślę, że level do przodu nad nim. A to jest naprawdę, naprawdę dużo. 128 damage'a z Q. Niepotrzebnie wziąłem tego turret shota. Prawie level do przodu jesteśmy. On też rzeczywiście gra ze smite'em, co normalnie by się nie zdarzało. No ale... Tak to jest. Czasami na normalach. Dobra. Jest 4-0, jest bardzo fajnie. A ogólnie Yasuo jest bardzo mocny na laning phase, a szczególnie jeżeli dostaniemy double buffa i double killa. To jest naprawdę świetne. Runki Masterki w opisie, tak jak ostatnio. Fajnie by teraz było wziąć 1250 na całego Phantom Dancera. On jest właśnie cały czas spuszowany. Fajnie by było też sobie, znaczy nie sfrizować, tylko po prostu last hitować linię i on by tracił też CS-y. To sobie może last hitować pod turretem. Patrzcie, on to przepuszował. Popka gdzieś tu może być. Ja nie mam warda, więc zachowam ostrożność. No sobie tylko to sku. O, jednak mi się nie udało. Mam szóstkę za chwilę. Myślę, że czy sam ich nie porobię. <laughs> Co on zrobił? Jej, co ja zrobiłem? Dobra, postawię sobie tutaj warda, żebym miał wiadomość, gdzie jest popka. Ekko jest na bocie. Mogę tepnąć, ale myślę, że oni powinni przeżyć. Ewentualnie się Rengar zabije. Znaczy wywali.
Dobra, jeszcze chwilę. Mówię, ja ten bierz dopiero wykorzystam przy budowaniu BT. Bądź ewentualnie jakiegoś innego itemku na AD. Na razie jestem całkiem bezużyteczny. Mówię, normalnie bym go nie kupił. Jak jakoś miskliknąłem sobie. Znaczy w ogóle nie myślałem wtedy. A właśnie, jeżeli użyjemy E, podczas tego E użyjemy Q, to to właśnie jest taki podrzut obszarowy. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Co ona zrobiła? Co to było za E, gościu? I ja popkę jest w diamencie. Nie, to było takie złe. Dobra, cofam się do bazy. Mamy Phantom Dancera. I sobie kupię prawdopodobnie też... Tak, kupię sobie pinka. To jest taki nowy ping, ale myślę, że jest... No jest, po prostu działa jak ping, tylko jakoś inaczej się nazywa ten. On w ogóle nie ma już pinka, tylko on tak jakby zastępuje pinka. Nazywa się Wardem. Control Wardem. Moim zdaniem strasznie głupia nazwa, tak samo jak to... Jak to się nazywało? Lethality, o właśnie. Dobra, bierzemy to, bierzemy to. Tryndamere się cofnę, mogę albo przepuszować, albo po prostu sobie sfrizować. Ja chyba wolę sfrizować. Czyli po prostu last sobie. On nie będzie w stanie mnie zabić przez długi czas. Mam te dwa kille, mam Phantom Dancera. Phantom Dancer ma taką fajną pasywkę, że jak się bijemy, to bije w nas 12% mniej AD. Możecie zobaczyć u góry. 12% less damage. To jest naprawdę bardzo fajne. Nie wiem, co to było. Nie sprawdzajcie Facebooka, jak gracie, bo to jest złe. A potem flamujecie, o, byłem AFK. <laughs> Chodź, gościu, się bić. Nie cierpię takich pasywnych ludzi, ale zresztą jak ja bym przegrywał, tak bardzo jak on na mnie przegrywa, to też bym tak grał, więc... Buduję ten item jak do dżungli. Nie wiem, czy ja bym tak robił. Ja myślę, że bym tak nie robił, ale na pewno bym zbudował tego smite'a, bo jest bardzo fajny do dueli.
A, on nic nie może zrobić. Dobra, mamy go. Hehe, place'y. Wezmę sobie jeszcze te CS-y i sobie wyfarmię. Znaczy chciałbym wyfarmić na KW miecz. Popka mnie nie powinna zabić, jak przyjdzie. Nie, na KW nie będę miał. Chyba że wezmę ten turret. Jakoś. Mamy Mountain Drake'a. Dodatkowe 9 damage'a na turret, ale zawsze coś. Zawsze bijemy 75 zamiast 64. Nie, nie uda mi się go wziąć. Ale wezmę sobie jeszcze TCS. On ma flasha, więc muszę uważać, jak flashnąłem. Ale myślę, że i tak mnie nie dogoni. Dobra, nie wziąłem tego ostatniego CS-a, ale i tak mam na KW. Mam TP, więc ewentualnie się to tepnę na topa. O, strasznie jednostronna gierka. Nie pokażę wam potencjału, jaki drzemie w Yasuo w late game'ie, ale myślę, że jeżeli, powiem wam tak, jeżeli w early wygrywacie, to late game praktycznie wygraliście. W late możecie robić 1 vs 5, jeżeli umiecie nim grać. I to tak bez kapy. Dobra, wezmę sobie to. I myślę, że go możemy zdejmować. A zresztą nie no, wezmę sobie pierwszy turret. Tak, pierwszy turret. To jest bardzo fajne, jaka tu idzie. Fajnie powinien mieć tak, no właśnie. Nie, co ja zrobiłem, ale tak go mam. Oj, nie, jaki zły flash, ale mi chyba ten flash był taki chamski. Weź to, gościu. Push. Nie ma sensu, żeby to się sfrizowało, tutaj lepiej, żebym spuszował. Tutaj minionki się o turret rozwaliły, no i żeby fala poleciała w moją stronę, a nie w jego. Dobra, to bierzemy sobie tak. Wezmę sobie buty, sprzedam sobie to. Buty jak chcemy, to berserkery, ewentualnie merce, ewentualnie tabi. Nie, nie, nie te. Tabi miałem kliknąć, o. A i chyba tyle. O, Rift. Rift jest bardzo fajny na Yasuo, szczególnie jak się bijemy 1 versus 1. Ogólnie Rift jest strasznie mocny na topie. Would be nice. Chcemy, żeby on tankował, bo on się prawdopodobnie cofa, a ja idę jeszcze na topa.
Dziękuję. Napiszemy sobie thank you. Trzeba być pozytywnym, a nie flameować. Szczególnie strasznie. No, Tryndamere niestety, no, chciał zagrać dżunglę, ale no, trafiło się grać mu na Yasuo, który coś potrafi. Ogólnie Yasuo gram chyba jeden ranked, nie poszło mi za bardzo, ale chodzi mi o to, że ja Yasuo gram tylko normale. Gram sobie z kolegami, no i tak dalej. O, to było głupie, co zrobiłeś. <laughs> Wyczekałem to Q. O, popka. To może być trudne. Fuck, ja bym przeleciał tutaj przez niego i użył Q, to może bym go w stanie zabić, ale no nie pykło. Dobra, wezmę sobie sprzedam sobie Potiona. Wezmę sobie Cloaka. Cloak of Agility. Te golemy są strasznie irytujące, takie czempiony jak Poppy, ale strasznie fajne takie czempiony jak Nidalee albo Rengar na dżungli, który jest naprawdę OP w tej mecie. Nie mam TP. Mam flasha. Czyli będę w stanie go na spokojnie zabić na topie. On w ogóle ma 1-4, 9 level, ja mam 5-2. Farmy mamy prawie tyle samo, bo on sfarmi teraz tą falę. No ale no Smite niestety robi swoje. Ja by zagrał na dżungli, a Popka była na topie, no to za fajnie bym nie miał. Ogólnie Yasuo jest strasznie fajne takie czempiony, nie wiem, jak właśnie Tryndamere. Ewentualnie jakieś apeki. A nie, nie chcę go, nie mogłem za niego flashnąć, ale sobie postawiłem CS-y. Wydaje mi się, że on nie miał flasha. Pewnie gdzieś tutaj jest, a ja sobie tutaj postawię warda. Bo nie wiem, gdzie jest midlane. O. Możliwe, że wspomniałem, ale chcę tylko powiedzieć, że nasza pasywka jakby stakuje nasz kryt. Czyli na przykład mamy 50% kryta, tak jakbyśmy mieli 100% kryta, ale mamy wtedy 10% zredukowany damage, czyli bijemy 190 zamiast.
No bije trochę. Cofnę się tutaj. Jakby tutaj mi podszedł, po prostu przeszedłbym troszeczkę, żeby załadować tą pasywkę i bym go zabił. Chyba żeby mnie zone-shotował. Ale dobra, bierzemy sobie Infinity. I po prostu możemy go zabić teraz w jedną sekundę. Tepnę się tutaj. Wezmę sobie te CS-y. A, nie cofnę się. Jest prawdopodobnie martwy. Albo nie. Ogólnie nie chcę gonić za osobą, która jest 1-4. Mogę sobie wziąć darmowe CS-y. Które on tak jakby przedtem wziął. A dlaczego je przedtem wziął? Ponieważ... Spinguję, że SS, żeby tam uważał. Bo on tutaj, ta fala, która mi tam przyszła. Spróbuję złapać jako. Dobra, mam go. Co? Nie wszedł mi damage. LOL, ale to było ten. Lucky. A, Rengar mi wziął CS, do którego mógłbym skoczyć. Co za menel. <laughs> Biedny Trynda. Chyba miał ulta, ale nie jestem pewny. Fajnie. Lol, co tu robi ten golem? I tak jesteśmy w stanie go zabić. Lol. Tak, teraz ten item, który będziemy chcieli, sobie buty skończę i wezmę sobie BT. Muszę pamiętać, że teraz ten Trynda ma ulta. A ja mam flasha, co myślę, że mnie... Nie, raczej mnie nie zabije. Ja sobie ten turret. Mam tu eko. Fuck. Właśnie miał ulta. Unlucky. Przynajmniej miałem ten turret. Ale no, oczywiście to było głupie zagranie. Dobra, biorę sobie Vampiric Sceptera. Trynda dopiero w late game się rozkręci. W late game może po prostu zabić na dwa strzały, a z tym jego ultem, który trwa 5 sekund i jest niezabijalny, no to będzie naprawdę mocno. Popka jest strasznie też mocna. Oni mają 0 turret, 21-7. Ta gra jest strasznie wygrana. Teraz robię strasznie głupie błędy, ale przynajmniej spuszuję. Ogólnie by Trynda mecz ze mną wygrał linię, to prawdopodobnie już by był tutaj. Bo jak Trynda wygrała linię, jest bardzo, bardzo, ale to bardzo źle. Po prostu sobie stakuję jak najwięcej attack speeda, nabiję sobie 100% kryta przez swoją pasywkę, no i właśnie zabija wszystkich. Myślę, że się wywali.
Minions! A, już jesteś martwy. Flash. Jaki śmieć! Nie cierpię tych kwiatków. Ale są OP. Ogólnie fajnie było wziąć tego mida. Przejem. Guys, take mid. Robię sobie te CS-y. Z Rengarem mogę na spokojnie zrobić tego Nashora. Pomocy. A. Rąbać tego Tryndę. Idę. Halo. Walka. W końcu coś fajnego. Więcej shieldów. Myślę, że kot mógłby zdejmować. Ewentualnie ja za 30 sekund z flashem. Ale ten turret mam na spokojnie. On miał ulta, dlatego go nie zultowałem. Ja by nie miał ulta, to go po prostu był w stanie zabić. Weźmy sobie tego dragona. Chyba że chcecie się tak bawić. Możemy albo puszować tą linię, albo... Lol. Popka, ty śmieciu. Dobra, <laughs> wezmę sobie tego dragona. Kolejny Mountain Drake, który na spokojnie mogę zrobić z tym. Z Rengarem. Nie wiem, dlaczego oni tam zostali. Hehe. Quadra kill. Albo nie. Nie, myślałem, że on użył ulta, jak go ten Rengar bił. A, mój błąd. Ale i tak ta gra jest praktycznie wygrana. Praktycznie. Znaczy teoretycznie. Praktycznie to będzie, jak oni surną albo rozwalimy ten objective. Fajnie było mieć jeszcze 300 golda, no ale raczej nie będę miał. A spokojnie mogę wytankować, a mam 10 sekund. A, dobra. Jest czysty, czyli darmowy Nashor. TP Boga, hehe.
Ten damage jest niesamowity, jaki wchodzi do tego Mountain Drake'a. Nawet Janna tankuje. <laughs> Nic tam nie wziął. Dobra, Janie troszeczkę, ale no. Janna to Janna. Nie wiem, dlaczego oni to robią. Ja bym po prostu wziął tego mida na ich miejscu, ewentualnie tego topa. Ten kor. Skuwań. Mówię, przynajmniej jestem w stanie wam pokazać moc tego Yasuo. Widzicie, jak zabijam tą popkę, też naprawdę tankowata. Mając naprawdę dwa itemy. Prawie trzy. Bez butów oczywiście. Dobra. Ucieczka. Mam strasznie dużo golda i fajnie by było się cofnąć i iść na bota. A przy I go. Nie wiem. A ewentualnie się z QSS. Mówię, jest kilka jakby technik grania tym Yasuo. Ma sobie, bo kiedyś jeszcze był Botrk i się po prostu budowało Botrka i na ostatni item GA. GA teraz jest fajny, ostatni item, ewentualnie można Omena wziąć. Trynda jest martwy, jeżeli nie będzie uciekał. No, będzie ją bił. <laughs> Chory damage. Chory champion. Dobra, idziemy botem. Oni idą midem. No i mamy prawdopodobnie darmowy turret. Strasznie fajnie działa Janna z Yasuo, ponieważ ma właśnie to Q. Ten damage jest real. A nie dziwicie, jak ma 1-6. Tu ktoś może być. Zawsze stawiać tutaj warda, bo tu jest ciemno. Nie widzicie, czy ktoś tam jest. A zawsze tam ktoś może być. Jak nie uciekną. Ewentualnie fajnie jeszcze by było mieć penetrację, znaczy lethality. Lethality, bo już penetracja już nie ma takiego czegoś. A, mnie strasznie głupie. Nie wiem, co ten Jay zrobił.
Popka, chodź tu. Dobra. Let's go. Pewnie po tym meczu i ciągle będę mówić, że Yasuo to jest noob champ, że ma damage, że ma kryty z dupy i tak dalej. Fajny ult, ale naprawdę on jest trudny, jeżeli no sami po prostu nim zagracie, zobaczcie. Zagrajcie nim na wyższym poziomie i grajcie na przykład na taką Riven. Albo nie wiem, na Fiorę. Nie macie prawie szans wygrać. To jest strasznie, ale to jest strasznie trudny champion. Albo na Renekton. Naprawdę trzeba być kilka dywizji, kilka ładnych dywizji wyżej. Albo mieć go jako one trick pony, żeby zabić. Żeby wygrać Yasuo. Jezus Maria. A! Unlucky. Dobra. To było głupie, co zrobiłem. Nie wiem, dlaczego tutaj nawet byłem. Jak wzięliśmy wszystkie te inhibitory. Mogę się po prostu cofnąć. Chciałem zrobić sztuczkę, no ale nie wyszło jak zawsze. Prawie jak zawsze, prawie. Czasami wychodzi. Fajnie, bo ja tu zrobię tego dragona. A tak naprawdę to możemy iść po prostu midem w pięciu i skończyć, bo mamy te dwa duże miniony w każdej linii. Co jest naprawdę OP. Jak jeden minion ma 400 AD i 3200 HP, no to proszę. A nie mam tylko jeden turret, gdzie zejdzie na dwa strzały. Tepnę się tutaj. Albo nie. Tepnę się tutaj. Nie mam gdzie indziej nawet tepać, ale to tepnę się tutaj, wezmę sobie po prostu dragona. Ten damage jest chory. I śmieszny przy okazji. A tak sobie wyczyszczę ich dżunglę. Nie powinienem tego robić, bo to nic nie wnosi w grze. Com 5 mid. Gościu, chodź tu. A. <laughs> Heal za 320. Ja coś martwi. Albo nie. Dobra, bierzemy tylko ten turret. I kończymy.
Dobra, GGWP, tak więc dobra. Na ostatniej itemie byłby GA po prostu. A więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!